Cześć, witajcie ponownie. Po 2 miesiącach przerwy znowu stoję na białym. Znowu jestem na śniegu, tym razem w Soldzie, w Sulden, w południowym Tyrolu, w niemieckojęzycznym południowym Tyrolu, w północnych Włoszech. A przez 4 dni będę jeździł tutaj po dwóch ośrodkach narciarskich. Jeden to właśnie wspomniana Solda, a drugi tak popularne u nas Maso Corto. Ach, mam tylko nadzieję, że pogoda się poprawi, bo popatrzcie się. <laughs> Jest tak jak jest, prognozy są takie 50-50, zobaczymy. Dostałem się tutaj w dosyć szybki sposób, dosyć wygodny, z Krakowa. Można tutaj dojechać w 7 godzin, to znaczy w 7 godzin od wejścia do samolotu do tego, żeby stanąć na nartach na stoku. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, ile to kosztuje, to oglądajcie vloga. Zobaczcie, jak tutaj dojechałem i jakie warunki dzisiaj były na stoku, choć tak tych ujęć narciarskich, przyznam Wam się szczerze, nie jest za dużo. I jeszcze prośba, oczywiście łapka w górę, bardzo proszę, subskrybujcie, dzwoneczek. To co? To zapraszam na trasy. Jestem już na lotnisku w Krakowie. Mój lot jest, boarding mam za około godzinę. Jestem już przy swoich bramkach, żeby oddać mój bagaż i narty. I kilka słów dla tych osób, które nigdy nie leciały samolotem na narty. Jak wygląda przewóz nart? Więc wygląda to w ten sposób, że ja lecę dzisiaj liniami Lufthansa do Frankfurtu, tam się przesiadam na samolot do Innsbrucka. Obsługiwane są te linie obsługiwany jest ten lot przez linię Lufthansa i linie austriackie. I jeżeli chodzi o ten lot i o tę linię, to przewóz moich nart jest bezpłatny. Tutaj w cenie biletu mam przewóz nart i wcale ten bilet nie jest taki drogi. Taki przelot można kupić do Innsbrucka i z powrotem przez Frankfurt, przykładowo, czy przez Wiedeń, nawet za 500 zł, więc nie jest to jakiś taki duży wydatek. Jeżeli chodzi o inne linie, szczególnie o tanie linie, to tutaj niestety musimy dodatkowo zapłacić. Nie chcę teraz jakoś przesadzać, ale chyba 150 zł za jeden odcinek, to też jest ważne. Kosztuje dopłata za sprzęt, nie tyle narciarski, tylko sprzęt sportowy, bo to tak to się nazywa. Oczywiście, jeżeli chodzi o narty, to trzeba je spakować do pokrowca. Tu jest jeszcze ważna rzecz, że w Lufthansie jest tak, że można zabrać osobno buty, czyli jeżeli buty Wam się nie zmieszczą do walizki, to możecie je swobodnie wrzucić do specjalnego pokrowca.
Do tego narty i oddać je tutaj przy check-inie, nie martwiąc się o ilość bagażu, bo bagaż rejestrowany tutaj ma 23 kg, ale ja na przykład na dzień dzisiejszy bagażu sportowego mógłbym wziąć nawet 32 kg, także bardzo dużo, praktycznie całą walizkę dodatkową mógłbym wziąć rzeczy. No dobra, tyle gadania, spadam do check-inu po moje karty pokładowe, no i muszę oddać narty i o tym, gdzie się oddaje takie narty, też za chwilę.
Najpierw duży główny bagaż, walizkę.
No i tyle się naopowiadałem o tym, jak to narty są w cenie biletu, a się okazuje, że każą mi dopłacić. Idę teraz do kasy, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Czy będę musiał dopłacić, czy faktycznie bagaż w cenie biletu. No, było chwilę nerwowo, ale okazało się, że pracownik chyba nie do końca, który przyjmuje narty, nie do końca wie, o co chodzi, że w Lufthansie jest zawsze za darmo bagaż w cenie. Więc idę jeszcze raz z nartami, żeby pani mi zawieszkę przyczepiła.
Był mój błąd, bo dodałam źle do systemu, miał pan faktycznie rację, więc bardzo pana przepraszam.
Mam już upragnioną zawieszkę. Pani biła się w piersi i bardzo, bardzo przepraszała, że to jej wina. No co zrobić, takie rzeczy się zdarzają, chociaż nie powinny, bo ja byłem przekonany o tym, że mam rację, natomiast osoba, która by powiedzmy nie wiedziała tego, no mogłaby się poczuć bardzo niekomfortowo. Ale to dla Was też informacja, jeżeli polecicie do Austrii samolotem, do Monachium, tak samo do Niemiec, to jeżeli kupujecie przelot liniami Lufthansa, narty, sprzęt narciarski jest w cenie. A teraz już idę do stanowiska bagażu nadwymiarowego, tylko którędy tu przejść, gdzieś tutaj muszę. Zmieniło się to, było kiedyś z tamtej strony, teraz jest z drugiej strony. Jestem w punkcie nadawania bagażu nadwymiarowego. <laughs> Trochę to śmiesznie wygląda, bo punkt jest samoobsługowy i na przykład narty trzeba wrzucić na pojemnik, więc kładę pojemnik, który oczywiście nie jest przystosowany do bagażu nadwymiarowego. Kładę narty.
Ktoś dzwoni, odbierzemy, zobaczymy, co się dzieje. Tak, proszę. No, moje narty już pojechały. <laughs> Dzisiaj przygód dużo. Oczywiście pani, która przyjmuje te narty gdzieś tam w czeluściach lotniska, zadzwoniła do mnie przez telefon, który widzieliście, i kazała mi wyłączyć kamerę, bo to wszystko ściśle tajne i poufne, co też uczyniłem. Ruszam teraz już do kontroli. Tam oczywiście kamerę muszę wyłączyć.
Dziękuję ślicznie, miłego lotu, zapraszam.
Udało się. To wsiadam do samolotu. Dzisiaj przez rękaw, nie będę jechał autobusem, także miło siedzę z przodu, więc jestem w pierwszej grupie i tutaj taka informacja, bo mnie to spotkało pierwszy raz. Lufthansa wprowadziła wejście na grupy, czyli proszą pasażerów, którzy mają odpowiednie oznaczenia grup na biletach. No fajna rzecz, bo nie trzeba się pchać, nie trzeba stać i czekać jak gdyby przed wejściem, tylko można sobie posiedzieć i poczekać na swoją grupę. No to się udało. Pierwszy etap podróży mam za sobą. Jestem we Frankfurcie o czasie. Teraz mam jakieś 20-25 minut na to, żeby znaleźć swój gate na samolot do Innsbrucka. Mam nadzieję, że tym razem mi się uda. Mówię tym razem, bo poprzednio samolot został, lot został odwołany, więc myślę, że dzisiaj będzie troszeczkę lepiej. Przynajmniej mam nadzieję. Teraz muszę sprawdzić, skąd mam, z którego gate'u mam odlot i ruszam dalej. A3, jak widzieliście we Frankfurcie, trochę tych ekranów i <laughs> tych samolotów dużo lata. Teraz muszę rozkminić, w którą stronę mam iść. Chyba tutaj. A, pójdziemy sobie na skróty. Samolot ciut mniejszy, no ale lotnisko też troszeczkę mniejsze od tego we Frankfurcie.
Morgen.
Tym razem się udało. Jestem już w Innsbrucku. Teraz tylko zerknę, czy moje narty tam jadą. Mam nadzieję, że tak i że moja walizka też dojedzie, bo bez tego by było kiepsko. Ja idę w miejsce, gdzie będę mógł odebrać swój sprzęt i będę potem szukał taksówki do Soldy, do Sulden. Tutaj będę używał na zmianę dwie nazwy, bo jadę do Włoch, ale będzie w południowym Tyrolu, który jest niemieckojęzyczny, więc może być Sulden albo Solda. W takich komfortowych warunkach będę miał okazję zasuwać do południowego Tyrolu. No, też można, czemu nie? Słuchajcie, jestem we Włoszech i <laughs> jak widzicie, no niewiele widać za oknem. Przejechałem Reschen Pass, jestem już w południowym Tyrolu, czyli tak powiedzmy w moim miejscu docelowym. Jeszcze zostało mi jakieś 40 minut do Soldy, czy do Sulden, bo to dwie nazwy tutaj obowiązują. A chciałem Wam pokazać tutaj uroki Doliny Vinschgau, Val Venosty po włosku, no ale niestety dzisiaj nie dam rady. Tutaj po przejechaniu przełęczy, jadąc od strony austriackiej, jest fantastyczne jezioro z charakterystyczną wieżą chyba kościoła, który został gdzieś tam zatopiony i została taka pamiątka, wieża wystająca z nad wody. No ale niestety myślę, że nie będzie jej kompletnie widać. No trudno, może innym czasem będzie okazja, żeby tutaj przyjechać, tym bardziej, że jest tutaj w tej części Doliny Val Venosta są chyba dwa ośrodki narciarskie, w których jeszcze nie byłem i warto tutaj wstąpić. Ja natomiast zjeżdżam w dół doliny i stamtąd znowu będę się wspinał troszeczkę wyżej w kierunku Soldy. Jestem na miejscu, zapowiada się długi dzień, bo wcześniej zacząłem o 3 rano, a kończę o której? No zobaczymy. Na razie zbieram się szybko i na narty.
Nareszcie jestem w pokoju, w hotelu, Hotel Cristallo, położonym powiedzmy sobie takim centrum, nie w sensie centrum, gdzie są sklepy i tak dalej, tylko w środku, o, to będzie lepsze określenie, w środku Soldy, bo centrum mamy przy wjeździe, natomiast główną gondolę, która wyjeżdża na najwyższe miejsce w Soldzie, jeżeli chodzi o narciarskie tereny, no to jeszcze mam tam kawałek. I tam też jest druga gondola nowa, którą jeszcze nie jeździłem, bo w Soldzie byłem już, jestem chyba czwarty raz. Nie mam wiele czasu, więc przebieramy się dzisiaj błyskawicznie. I gotowi. I hop, i jestem tutaj. Stoję sobie teraz na przystanku z kibusa. Powinien za parę minut przyjechać i ruszam jeszcze szybko na stok, żeby wam pokazać trochę Soldy. Chociaż dzisiaj tego jeżdżenia nie będzie za dużo, <clears throat> ale popatrzcie, ile tu jest śniegu. No ostatnio tutaj dowaliło równo. A z tego co pamiętam, to Maso Corto było zamknięte chyba przez 5 dni non-stop. Ludzie nie mogli wyjechać, którzy tam byli, a ci co przyjechali, nie mogli wjechać. Ze względu na zagrożenie lawinowe tutaj też były problemy z dojazdem do Soldy, ale w krótszym okresie czasu. O tej porze roku Solda jest naprawdę fantastycznym miejscem, żeby przyjechać. Jest tu kompletnie pusto. Pamiętam, jak byłem tu kilka lat temu i przyjechałem rano, i to dosyć wcześnie rano, nie to, że tam przyjechałem o 10 czy 11 do gondoli. Wyjeżdżałem na górę sam. Przede mną tylko chyba pierwszą gondolą albo taką techniczną, którą wyjeżdża obsługa, wyjechał team włoski kobiet, które tutaj trenowały akurat przed pucharami świata i tyle. No i parę osób potem w ciągu dnia dojechało. Dzisiaj też jak patrzyłem na kamery po drodze, to specjalnych tłumów nie ma. Podobno jutro ma się pogoda poprawić, więc mam nadzieję, że zobaczycie to, co jest za mną, czyli najwyższy szczyt południowego Tyrolu, Ortler. No i zobaczycie fantastyczne widoki, fajne trasy. To nie jest duży ośrodek, ale naprawdę ma kapitalne trasy z jeszcze lepszymi widokami. Więc liczę na to, że będę mógł wam to pokazać, no bo jak będzie tak jak teraz, no to trochę blado wyjdzie ten mój vlog. Będę musiał nadrabiać gadką, a nie każdy z was to lubi. <laughs> No i słuchajcie. <clears throat> Wygląda na to, że zostałem na lodzie. Przed chwilą pojechał skibus, ale od górnej stacji, czyli od gondoli, w dół. Jak popatrzyłem na rozkład jazdy, to to jest skibus, który powinien jechać pierwszy do góry, a który nie pojechał do góry, albo pojechał dużo za wcześnie, bo ja tu byłem punktualnie, byłem 20 po i nic nie jechało.
Czyli ta punktualność tutaj jest chyba bardziej włoska niż tyrolska. Niedobrze, niedobrze, bo teraz nie mam jak się dostać do stacji gondoli. Kiepsko to widzę. No nic, pójdę chyba tutaj do hotelu, popytać się, czy by mnie nie podrzucili. Poradziłem sobie, jestem już pod gondolą. Zaraz zobaczymy, co <laughs> dalej będzie. Ale dostałem się tutaj tylko dzięki uprzejmości właściciela hotelu, w którym jestem, bo bus po prostu pojechał za wcześnie. Idę do kasy po skipas. Zaraz wam powiem, ile kosztuje skipas. Udało się, pan mnie wpuścił i jadę chyba sam. <laughs> A tak, takie rzeczy tylko przed sezonem. Inna sprawa, że jestem późno, no umówmy się. Jest przed drugą po południu, a jeszcze dwie osoby pojadą. To przy okazji wam poopowiadam o cenach. Tu sobie wziąłem cennik. Cennik też macie podany, jakby ktoś chciał poszukać na mojej stronie, na skionline.pl. Natomiast tutaj jakbyście przyjechali w takim sezonie jak teraz jestem, czyli do świąt Bożego Narodzenia, to za sześciodniowy skipas zapłacicie 172 euro, za jednodniowy 38,50. Teraz dalej. W szczytowym sezonie, czyli to są święta, ferie, skipas kosztuje 234 euro, a poza sezonem 205 euro. Ja się teraz muszę przesiąść do drugiej kolejki, także trochę będzie zamieszania. Ta kolejka jest dwuczęściowa, tu jest stacja przesiadkowa i zamieniamy się miejscami. No i tutaj taka tradycyjna zamiana gondoli. Większość jedzie na dół, my jedziemy do góry. No, dotarłem na górę. Ech, jestem na wysokości ponad 2600 metrów, czyli więcej niż nasze Taterki. Dokładnie 2610, więc przypinam narty i uciekam do góry. Akurat w tym miejscu na odcinku tego krzesła nie jest najgorzej, nie wiem jak wyżej. Ale dzisiaj Wam pokażę, powiedzmy, tą pierwszą część. Jutro może pogoda będzie łaskawa dla mnie, <laughs> dla Was i pokażę Wam coś więcej. Także zmykam na górę.
Jestem w najwyższym punkcie, na jaki można dojechać tutaj w Soldzie, na 3250 metrów. Zrobiłem to, powiedzmy sobie, ale specjalnie tragedii tutaj nie ma. Lekko podwiewa. Jadę teraz w tą stronę czerwoną ósemką, zjadę na dół do restauracji. Potem zjadę sobie jeszcze na sam dół, to znaczy na sam dół, do gondoli, do górnej stacji gondoli. Wyjadę do góry, wstąpię do restauracji, zobaczyć, co tam podają smacznego, żeby wam też to przekazać. No coś muszę dzisiaj robić, żeby wypełnić ten to kiepski krajobraz. Zatrzymałem się, żeby wam pokazać, ile śniegu tutaj jest na trasach. Muszę odpiąć narty, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Podejdę tam w nartach, z przypiętymi nartami, żeby ktoś się nie przyczepił do mnie, co mówię i jak mówię. Chociaż tych błędów językowych to popełniam od groma. Słuchajcie, stoję obok znaczka pokazującego, informującego o numerze trasy. Ten znaczek normalnie jest na tej wysokości, a teraz popatrzcie. On jest tutaj. Tyle jest śniegu. Ktoś go nie wyciągnął jeszcze. Został wbity na początku, potem przysypało śniegiem. Także tyle jest śniegu w Soldzie. Sporo. No to jest dla mnie nowość. Widzę, że tutaj restauracja została przebudowana. Jest nowe wejście. Kiedyś wchodziło się tędy. Tutaj dobudowany został jakbar. Zobaczymy w środku. Zapraszam Was. No, tu jest po staremu. Tak to kiedyś wyglądało. Jest tak do dzisiaj.
Bardzo sympatyczne, klimatyczne miejsce. Można tutaj posiedzieć przy takiej pogodzie, bo jak jest pięknie, to oczywiście na tarasie. Widoki są tutaj obłędne. <laughs> Trochę śniegu jest, co? Taka ważna informacja dla Was. Gdybyście chcieli tu zapłacić kartą kredytową, to no nie. Pani nie ma terminala, więc niestety tylko gotówka, gotówka. Także ja dzisiaj muszę liczyć na kolację w hotelu, bo niestety nie wziąłem ze sobą gotówki, mam tylko kartę kredytową. A, tak też bywa. Schudnę. Przyda mi się. <laughs> Idę zobaczyć do baru. Do jaki baru? Tu jest toaleta, jeszcze jedna, bo jedna jest tam niżej się schodzi. Zobaczmy, jak to wygląda w barze. O, w barze też tylko gotowa. Jak to w barze? No cóż, jutro przyjdę z gotówką, a dzisiaj idę jeszcze trochę pojeździć. Nie przeciera się, nie. Wieczorem wybrałem się do centrum Soldy, żeby przede wszystkim <laughs> poszukać bankomatu i wyciągnąć pieniążki na jutro, co bym znowu głodny nie chodził. Oczywiście głodny nie byłem, bo to nie o to chodzi, ale chciałbym po prostu pójść coś kupić i powiedzieć wam, jak smakuje. Także udało się, jest w centrum, popatrzcie się, tutaj bank, taki bardzo włoski Raiffeisen. Tutaj można wziąć i wybrać sobie eurasy, jeżeli ktoś potrzebuje, tak jak ja teraz. Samo centrum, tak jak wam pokazałem, to jest to wszystko, co wam pokazałem <laughs> tak naprawdę. Nic tu więcej nie ma. Tu jest informacja turystyczna, także bardzo ważna rzecz, jeżeli przyjedziecie tutaj, nie wiem, będziecie chcieli szukać noclegu, to jak najbardziej tutaj. Będziecie chcieli się czegokolwiek dowiedzieć, to jak najbardziej tutaj. Także To jest taki ważny punkt na mapie Soldy. A co w centrum? Oprócz tego kilka knajpek, kilka hoteli, jakieś sklepy sportowe i to wszystko. Solda jest takim bardzo spokojnym miejscem. To nie jest miejsce, gdzie przyjeżdża się po to, żeby zabalować, wyszaleć, raczej żeby się wyciszyć, żeby pojeździć na nartach w spokoju tak naprawdę, żeby się powiedzmy zajeździć. A tutaj nie znajdziemy wielu barów après-ski, aczkolwiek pod dolną stacją gondoli jest dosyć spora taka i restauracja, i bar, gdzie dzisiaj jak zjeżdżałem z góry, to ekipa tam walczyła. Natomiast nie jest to taki styl, jak możemy spotkać w dużych ośrodkach narciarskich. Tu jest naprawdę bardzo, bardzo spokojnie. Oczywiście co jeszcze oprócz nart? Jest tu Muzeum Reinholda Messnera. Gdyby ktoś chciał zwiedzić, to jedno, bo z kilku jest właśnie tutaj, w Soldzie. Jest też restauracja. Można zobaczyć jaki, które zostały tutaj sprowadzone do Soldy i tutaj mieszkają. Restauracja, gdzie można spróbować mięsa z jaków. Jeżeli ktoś ma ochotę, proszę bardzo. Nie tylko tak jak na górze bar był, który się nazywał Jak. A co jeszcze? Spokój i cisza. Tego tu wam nie zabraknie. Naprawdę. No co to? To tyle gadania. Idę do hotelu, mam stąd gdzieś jakieś 10 minut marszu. Bo tak jak już wam wcześniej powiedziałem, mój hotel jest mniej więcej tak w środku pomiędzy tu centrum a tym miejscem, gdzie są dwie stacje gondoli. Ta gondola, którą dzisiaj jechałem, i taka gondola 10 albo 8-osobowa, nie wiem teraz, która wyjeżdża na jeden z tych pobocznych regionów. Nie wiem, czy jutro będę miał czas, bo mam tutaj tylko zaplanowany czas do drugiej po południu. O drugiej już mam transfer do Maso Corto i nie wiem, czy mi się uda podjechać właśnie na tą górkę po lewej stronie, tak jak teraz stoję, ponieważ tam jest bardzo fajna trasa do przejechania, czarna, która jest otwarta zresztą. Zobaczymy, jak jutro się sprężę, zobaczymy, jaka będzie pogoda, bo mam zaplanowanych kilka rzeczy, kilka ujęć dla Was. Mam nadzieję, że ta pogoda będzie, bo w tym momencie niestety pada i to pada deszcz tutaj na dole. Na górze na pewno śnieg pada, więc liczę na to, że ta pogoda się poprawi.